Siemanko, słuchajcie, dużo słyszy się o słabo wykonanych bateriach i jest to już, można powiedzieć, patologia polskiej sceny e-bike'ów. Nie muszę chyba mówić, czym grozi taka źle wykonana bateria. Także dzisiaj rozbierzemy sobie i zobaczymy, jak wygląda w środku bateria od zestawu Ultimate Action. Nie muszę chyba mówić, że w momencie, gdy nie wiecie, co robicie, to broń Boże takiej baterii nie rozkręcajcie, ponieważ musimy wiedzieć, że w momencie zapłonu litu nie da się go zgasić absolutnie w żaden sposób. Głównie dlatego, że lit nie potrzebuje trójkątu ogniowego do tego, by się spalać. Czyli w momencie, gdy odetniecie mu na przykład tlen, no to tak czy siak go nie zgasicie. Pomijam też oczywiście fakt, że otwierając taką baterię tracicie całkowicie gwarancję, no ale to jest jakby zrozumiałe. Zaczniemy sobie od odkręcenia śrubek od dołu. W momencie, gdy wszystkie śrubki mamy odkręcone, możemy spróbować otworzyć tą baterię. No i teraz na dobrą sprawę widzimy już wszystko. Mamy tu spory miszmasz, ale postaram się troszeczkę oprowadzić po tym, co i jak tutaj się znajduje. Z tej perspektywy zapewne będzie to widać o wiele lepiej. Wnętrze owej baterii wygląda w następujący sposób. Tutaj mamy siknięte czymś w rodzaju silikonu. Tutaj mamy już klej na gorąco. Tutaj tak samo, wszystko jest zalane klejem na gorąco. Jest to bardzo duży plus, ponieważ cały ten pakiet w środku jest nieruchomy. Nie będzie nam latał więc po wnętrzu tej baterii. To jest szczegół, o którym wielu producentów zapomina. Drugim szczegółem, o którym wielu producentów zapomina, jest uszczelnienie całej tej baterii, a warto wspomnieć, że cała batka została złożona na silikon, więc jest ona na pewno bardziej szczelna niż gdyby tego silikonu nie było. Oczywiście nie jest w 100% hermetyczna. Jeśli chodzi o przewody prądowe zastosowane w baterii, mamy tutaj przewody w izolacji silikonowej. Jest to również bardzo ważna kwestia przy budowie baterii, ponieważ te przewody są między innymi bardzo trudnopalne, przewodzą też wyższe prądy. No i moim zdaniem jest to przewód w zupełności wystarczający do prądów, które będą z tej baterii wyciągane, a nawet został dany z zapasem. Jak widzicie, rozciąłem tutaj troszeczkę rękaw termokurczliwy, ze względu na to, że chcemy przecież się dowiedzieć, jakie tutaj są ogniwa, a ogniwa są, co najważniejsze, markowe i nie wiem, czy to widać, ale są to LG MJ1. Zaraz dowiemy się, czy nowe, czy z D-pakietu. Do tego ogniwa mamy zamontowane w koszykach. Jest to o wiele bezpieczniejsza metoda niż klejenie ogniw. Całą stronę ze zgrzewami mamy zabezpieczoną tutaj takim oto ładnym preszpanem. Też na duży plus. No i ostatnie i najważniejsze, zobaczmy sobie, jak wyglądają zgrzewy.
Tak jak tutaj widzicie, na każdym ogniwie mamy po 4 punkty zgrzewu, także zostały tutaj zrobione dwa zgrzewy. Jest to całkowicie wystarczająca ilość. Co najważniejsze, zgrzewy nie są chropowate, nie posiadają żadnych przepaleń i dodatkowo, co rzuca nam się w oczy, są to ogniwa nowe. Także nie jest to żaden depakiet, jest to pakiet złożony na nówkach, sztukach, co zapewnia tak naprawdę największe bezpieczeństwo całej baterii. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to do tego, że nie ma tutaj dodatkowych izolatorów na plusach. Tak jak widzicie tutaj na tym ogniwie, mamy tylko ten seryjny izolator z ogniwa LG MJ1. Biorąc pod uwagę fakt, że te blachy są docinane na CNC, więc są zaokrąglone, nie jest to błąd, natomiast nie jest to też zrobione idealnie. Taki pakiet oczywiście będzie w 100% bezpieczny, nawet bez tych izolatorów, natomiast te izolatory po prostu się zazwyczaj stosuje. Także skręcam to wszystko z powrotem i przechodzimy do werdyktu. No a werdykt jest całkiem prosty. Taka bateria jest w 100% bezpieczna, nie musicie martwić się, że spali wam połowę chałupy, podczas gdy będzie ładowana na waszą nieobecność, czy też inne takie przykre historie. Oczywiście nie zaleca się ładowania baterii w momencie, gdy nie ma was w domu, ale w nagłych, ewentualnych przypadkach takiej baterii nie powinno się nic stać.